Rozprężona. Ten sezon był dość długi, chociaż trener kadry narodowej Eugeniusz Kijewski cały czas mówi, gramy za mało, jeżeli myślimy o tym, by dogonić Europę, trzeba grać minimum osiemdziesiąt spotkań. Tymczasem Polska Liga na razie gra dokładnie połowę tego i to jest zdecydowanie za mało. Później nawet w reprezentacji nie można tego nadrobić, tym bardziej, że wypadliśmy z elity. Mało jest spotkań towarzyskich, teraz będzie ich może więcej, ale też nie z zadowalającymi partnerami. W związku z tym te zespoły, które grać będą w Pucharze Europy, a gro zawodników przecież będzie tam czołowych i w Pucharze Koracia niewątpliwie już teraz poprzez fakt, że rozegra znacznie więcej spotkań, będzie miała tę dawkę większą. Potrzeba trochę mocniej przepracować sezon przygotowawczy, żeby taki sezon wytrzymać.
No i rozszerzyć kadry zespołu.
Doherty? Tak, bo grają czasami sześcioma. Tak Bobry właściwie przegrały mistrzostwo, bo kondycyjnie już w ostatnich meczach wyglądali żałośnie.
Nie wytrzymały. I nadal oglądamy rzuty z jednej i z drugiej strony, akcja za akcją. Kid Williams.
Nie trafił Szczęśniak. Ronnie Battle, piękne, a!
I pięknie skopiował akcję Griszczuka.
Ale jeszcze ładniej wykończył to Eagleston.
Walker. Eaglestone, przepraszam.
Pięknie.
Pięknie.
No, ma nieco wzrostu, jeden, jeżeli nie najwyższy na boisku, najwyższy Martin Eagleston, dwa dziewięć.
sto dwadzieścia kilo wagi.
O!
I teraz Jankowski.
A teraz Tomek Jankowski. Tu publiczność domagała się wejścia poznaniaka grającego ostatni sezon w Nobilesie, żeby pokazał się z najlepszej strony przed całą rodziną i rzeczywiście ta akcja była już dobrej klasy. To jeden z najzdolniejszych reprezentantów Polski. Szkoda, że nie ma Dominika Tomczyka, Maćka Zielińskiego, bowiem i oni mogliby tu sporo pokazać wśród czarnoskórych Amerykanów i Białorusina Griszczuka. Udane wejście Jamala Faulknera. Sam Jankowski z góry.
Tak jest.
Tak.
Pięknie.
On był dzisiaj drugi w konkursie wsadów. A piłki, jak <laughs> państwo już wiedzą, tak.
Ciekaw jestem, ile tych piłek tutaj ma, mają przygotowani organizatorzy meczu.
Tam sędzia międzynarodowy stoi, Marek Nowicki, widzę, się dopytuje, ile tych piłek.
Ile?
<laughs> Wymyślił sam zabawę, a teraz może mieć kłopot.
Doherty. I trafia za trzy.
Pięknie. Bardzo dobry gracz.
Ustawił sobie obrońcę. Toż i kolejny rzut za trzy punkty.
I nareszcie Ronnie Battle.
Broń.
Oto najskuteczniejszy strzelec polskiej ligi, nie tylko w liczbie rzuconych punktów z gry, ale także i w rzutach za trzy punkty. Tu wyprzedził także Griszczuka, Sobacki.
Tym razem niecelnie.
Przy wzroście dwa pięć on bardzo dobrze potrafi rzucać.
I tak jest.
<laughs>
Zrujnują firmę pana Nowickiego, ale Publiczność ma
Za chwilę pewnie w przerwie znowu rozrzucą piłki, a wynik siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć.
zabawę doskonałą.
Jest szansa znowu poprawienia tego niesamowitego ubiegłorocznego rezultatu sto sześćdziesiąt osiem do stu sześćdziesięciu pięciu, chociaż tym razem przewaga wyraźna północy już w tym momencie dwadzieścia cztery punkty. Doherty,
Sobacki będzie musiał się wycofać.
Sobacki i Seltzer. Ach, chciał do Dohertego dograć.
Był faulowany. I piłkę z boku wprowadzać będą zawodnicy południa.
Sobacki. <laughs> Joe Doherty, nie, Seltzer.
Wbijał się, ale był faulowany przez Eaglestona. No miał niewielkie szanse zaskoczyć olbrzymiego Eaglestona, ale jednak udało się. Będzie miał dwa rzuty wolne. Północ prowadzi siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt sześć sekund do końca drugiej kwarty meczu gwiazd.
Jak się patrzy nawet na tych zawodników amerykańskich, już nie mówiąc o N B A, na ich ułożenie ręki, wygląda to jak automat, ale to niezupełnie jest tak. To jest po prostu prawidłowe szkolenie, o czym trochę u nas zapomniano, a co Maciej Starowicz, który jeszcze do niedawna bawił się w trenerkę, wie, że nie ma niestety unifikacji. Sam przed meczem, kiedy o tym rozmawialiśmy, mówiłeś, że przydałoby się powrócić do dobrych wzorów i starych podręczników.
Sięgnąć do starych podręczników i w całej Polsce jednakowo uczyć tych podstawowych elementów technicznych, a rzut, rzut musi być jednakowy. Później zawodnik, kiedy już nabiera doświadczenia, kiedy zaczyna grać już w tej dorosłej koszykówce, może sobie szukać swoich rzutów, swojej szkoły, ale do pewnego wieku musi umieć
Tak, swojego rzutu. Ale najpierw musi umieć to poprawić. To jest jak z malarstwem.
jednakowo.
Każdy musi znać rysunek, a później malować już tak.
Tak jest. Perspektywę musi przejść przez te wszystkie martwe natury.
Wszystko, a później może już malować jak chce.
dwadzieścia pięć sekund do końca. I znakomicie bawi się publiczność i pięknie.
I znowu ładny wsad. Bardzo ładnie kończy tę akcję Eaglestone, wykorzystując
Eaglestone. Znakomite podanie.
i podanie, ale i swój zasięg ramion i wzrost.
Piotrek Karolak.
Sobacki, tym razem Jankowski go przypilnował.
Sobacki.
Ostatnie sekundy, Ronnie Battle. I znowu Eaglestone.
Eaglestone Show. osiemdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu dziewięciu dla drużyny Północa.
No, okazał się największym showmanem, jeśli chodzi o wsady. Obok Walkera, ale akcje Walkera były właściwie sam na sam z koszem.
Dużo tych punktów. osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści punktów przewagi Północy. A my teraz
A my z Państwem pożegnamy się na parę minut, a wszyscy kibice sportowi oglądający telewizję Polonia i telewizje regionalne w całym kraju będą mogli obejrzeć fragmenty spotkania reprezentacji polskich piłkarzy nożnych, którzy dzisiaj grali z Białorusią.
Kolejnym sprawdzianem dla naszej kadry przed początkiem eliminacji jest dzisiejsze spotkanie z reprezentacją Białorusi na stadionie Mieleckiej Stali. W tym roku Polacy w oficjalnych meczach międzypaństwowych pod wodzą Władysława Stachurskiego przegrali zero do pięciu z Japonią, jeden do dwóch z Chorwacją, zremisowali bezbramkowo ze Słowenią i czekamy na pierwsze zwycięstwo naszej drużyny pod wodzą nowego trenera. Miejmy nadzieję, że do tej wygranej dojdzie dziś na stadionie Stali. Oglądali Państwo przed chwilą jedenastkę naszej reprezentacji. Ja myślę, że kibice piłkarscy nie mieli żadnych problemów z rozpoznaniem naszych piłkarzy. Za chwilę składy obu drużyn. Obrona warszawskiej Legii: w bramce Maciej Szczęsny, z dwójką Marek Jóźwiak, z trójką Jacek Zieliński, z czwórką Krzysztof Ratajczyk. Dwóch piłkarzy Legii także w linii środkowej to Radosław Michalski z szóstką i Tomasz Wieszczycki z ósemką. Uzupełniają tę linię Dariusz Gęsior z numerem pięć i Tomasz Iwan z siódemką. Wreszcie trójka napastników: Andrzej Juskowiak z dziewiątką, Wojciech Kowalczyk z dziesiątką i z jedenastką Henryk Bałuszyński. Trenerem naszej reprezentacji jest pan Władysław Stachurski. Ruszył Radosław Michalski, dośrodkowanie bardzo niedokładne, ale Polacy przeprowadzili pierwszą akcję w tym spotkaniu. Zieliński, Ratajczyk. Krzysztof Ratajczyk daleko na prawą stronę pola karnego do Kowalczyka i nie namyślając się Rodnienok wybija na rzut rożny, drugi korner dla naszej reprezentacji. Na polu karnym Kowalczyk, Juskowiak, Wieszczycki, wielu polskich piłkarzy, Wojciech Kowalczyk i jeden do zera. Piękny powrót do reprezentacji napastnika Betisu Sevilla w ósmej minucie meczu z Białorusią. Po jego strzale głową obejmujemy prowadzenie.
Kowalczyk wpada na pole karne, będzie dwa do zera. Nie ma bramki. No, poprzeczka ratuje reprezentację Białorusi. Szkoda, bo Borna huknął z całej siły Wojciech Kowalczyk. Decyzja była słuszna, piłka poleciała nad interweniującym bramkarzem, poleciała jednak o milimetry. Aresznikow ograny. Downar nie zdążył. Juskowiak na polu karnym. Juskowiak, przed nim tylko Szantałosoko. No, nasz król strzelców z Barcelony chciał puścić piłkę między nogami bramkarza białoruskiego i w ten sposób zdobyć bramkę, ale dobrze zorganizowany jest ten nasz atak. Teraz Ratajczyk, słupek ratuje reprezentację Białorusi. Rozglądał się Ratajczyk, komu podać piłkę, zobaczył, że nie za bardzo jest komu, więc ruszył sam jak czołg. Znakomite warunki fizyczne tego piłkarza. Białorusini jakby trochę przerażeni, wpuścili go na pole karne i mogło być dwa do zera, ale nadal wciąż tylko jeden do zera. Sędzia niemiecki pan Hermann Albrecht kończy właśnie pierwszą połowę. jeden do zera po strzale Wojciecha Kowalczyka w ósmej minucie prowadzi reprezentacja Polski. Jedna zmiana w naszej reprezentacji. Widzę, że rozebrał się i wszedł na boisko Ryszard Staniek. Zastąpił Radosława Michalskiego. Była zmiana także w reprezentacji Białorusi. Opuścił boisko grający z dwójką Andrzej Downar, a zastąpił go z piętnastką Piotr Kaczuro, dwudziestoczteroletni piłkarz Dynama Mińsk, który gra dzisiaj w reprezentacji po raz trzynasty, ma na swym koncie jedną bramkę. Staniek, dwóch Polaków tu po prawej stronie, Kowalczyk już popędził na pole karne, Iwan będzie do niego podawał, wyszedł w górę Staniek, Juskowiak po błędzie obrońcy przejął piłkę, próbował jeszcze zagrać do Wieszczyckiego, sporo zamieszania. Juskowiak, Juskowiak na polu karnym, będzie strzał czy podanie do któregoś z partnerów, Gęsior, no <laughs> groźnie było, groźnie, sporo chaosu w tej akcji. Andrzej Juskowiak podał do Gęsiora, ten jakby nie był zdecydowany, którą nogą strzelać, czy jeszcze robić jakiś zwód, czy już próbować zaskoczyć bramkarza rywali. Hackiewicz ruszył sam, stoper Białorusi. Romaszczenko, Romaszczenko, no mija jednego, drugiego Polaka, Romaszczenko i Szczęsny, jeszcze walka na polu karnym.
sześćdziesiąta minuta meczu, była to chyba najgroźniejsza akcja naszych rywali. Nie mamy czasu na powtórkę, bo znowu Białoruś w ataku. Bielkiewicz. Prostopadle do Kulcija. Kulci! No, będzie groźnie znowu pod naszą bramką i gol! Doczekaliśmy się, niestety doczekaliśmy się. Ta słabsza postawa w ostatniej części pierwszej połowy i na początku drugiej przyniosła wyrównanie drużynie gospodarzy, a bramkę strzelił Piotr Kaczuro, piłkarz wprowadzony po przerwie. Jest to dla niego drugi gol w reprezentacji. I no, z jednej, z jednego stanu popadamy w stan całkowicie odmienny, bo te pierwsze trzydzieści minut naprawdę napawało optymizmem. Gra polskiego zespołu była niezła. Ja wspominałem wtedy, że Polacy, że Białorusini nie stawiają zbyt wielkich wymagań polskiemu zespołowi. Okazało się, że Siergiej Borowski jakoś umotywował swoją drużynę, powiedział, że można z biało-czerwonymi powalczyć. Ci jakby czują mniej respektu i proszę bardzo, jeszcze raz ta akcja. Kaczuro, gdyby wykazał troszkę więcej rozwagi w sytuacji, w jakiej dość nieoczekiwanie się znalazł, to mogliśmy przegrywać z Białorusią jeden do dwóch, z Białorusią, która